Pewnego chłodnego, deszczowego wieczoru, kiedy szarość Łodzi mieszała się z cichym stukotem kropel, ojciec stał nieruchomo przed drewnianymi drzwiami domu swojej córki. Krople spływały po kapturze jego kurtki, ale nie zauważał ich. Jego serce było zbyt ciężkie, by poczuć mokre płaty powietrza. Łzy kapały na brązowy kamień pod stopami, tworząc małe kałuże, które już po chwili wsiąkały w bruk. Wzrok miał utkwiony przed sobą, jakby szukał odpowiedzi. Na twarzy 35-letniego Andrzeja rysowała się mieszanka rozpaczy, bezsilności i wstydu. Duszą nakrywały go wspomnienia. Hałas fabryk w centrum miasta, bicie dzwonów kościoła świętego Mateusza, pierwsze kroki córki Martyny. Wszystko to zdawało się teraz odległe, jakby należało do czyjejś innej historii. Martyna, jego ukochana córka, wpuściła go do swojego mieszkania kilka godzin temu. Miała wyprostowane usta, zmęczone oczy, a ton głosu zdradzał jedynie niewielką ulgę, że tata się zjawił. Powiedziała, że jest w porządku, ale on mógł przeczuć, że słowo w porządku nikogo już nie koi. Wciąż trzymała w ręku klucz, jakby chciała nim mnie potrząsnąć, nie tyle do drzwi, co do jego sumienia. Po jej cichym bądź ostrożny, Andrzej wyszedł na deszcz, chcąc ukryć dumę za kapturem, ale łzy nie czekały. Nie wiedział, że ktoś stał od wielu minut pod latarnią na wąskiej uliczce Jagiellońskiej. Ktoś obserwował każdy ruch ojca, rejestrował każdy łuk jego ramion, każdy cichy szept. W spojrzeniu tej tajemniczej osoby było więcej niż ciekawość. Była empatia, a może i własna tęsknota. Stała nieruchomo, skryta cieniem, dostrzegając, jak mały mężczyzna próbuje przekazać światu, że to już za dużo. Opadł na pobliską ławkę, ręce utkwił między kolanami. Ostrożnie przeżegnał się. Na głębokość i siłę nie było miejsca. Wyjął z kieszeni chusteczkę, wytarł oczy i spojrzał w stronę drzwi. Martyna może myśli, że tata nie przyjdzie więcej, że się podda. Ale on nie może. Nie może dać się bezsilności, bo to byłoby zdradą tych wszystkich dni, gdy razem budowali dom, nawet jeśli tylko w pamięci. W głowie miał powtórki rozmów sprzed lat. Jej dziecięcy głos wołający „tato, popatrz”, śmiech echo w ciasnym mieszkaniu. Praca w fabryce, zarobki ledwo starczały na jedzenie i rachunki. Ale było ciepło, to wystarczało. Teraz czuł, że ciepło zastąpiła trudna cisza, a zabrakło im odwagi. Nie brakowało jednak miłości. Nagle z drugiej strony ulicy, zza zasłony sklepu spożywczego, dobiegł cichy szloch kobiety. Trzygła się, mała i krucha, objęła sama siebie. Ojciec zerwał się z ławki, deszcz chlupotał w butach. Ale to nie on przyciągnął uwagę. To ona, siedząc samotnie, także samotna, także pogrążona w bólu.
W gestach było coś znajomego, jak odbicie jego własnego cierpienia. Chciał podejść, objąć, pocieszyć, ale wewnątrz kłębiło się pytanie, po co? Tajna osoba przy latarni poruszyła się nieznacznie. Czy powinna interweniować? Zaburzyć ten moment dwóch obcych dusz połączonych bólem bez słów? Pozostała nieruchoma. Obserwowała, jak ojciec przystanął, analizując, pomóc czy odwrócić wzrok. Deszcz nadal padał, ale noc zdawała się zawieszona w bezruchu. Szarpnięcie w sercu. Andrzej postanowił. Ruszył w stronę kobiety. Gdy się zbliżył, zobaczył, że trzyma w dłoni zgniły bukiet suchych róż. Symbol minionego uczucia, nadziei, która uschła. Chwila trwała wieczność. Spojrzał jej w oczy, szeroko otwarte, mokre, pustka w środku. Wyciągnął rękę ostrożnie, by nie spłoszyć jej bólu. Wszystko w porządku? Zapytał ledwie słyszalnie, głosem, który sam chciał odratować. Kobieta uniosła wzrok, zobaczyła jego łzy. Po chwili milczenia skinęła, a nieoczekiwanie oparła się na jego ramieniu, załamując się w geoście straty. On objął ją, a myśli powędrowały do Martyny, córki, która również była w potrzebie. A może wszystko zaczęło się od tego, że miłość ojca jest zbyt wielka, by być zamknięta za drzwiami. Tego wieczoru w deszczowej Łodzi dwóch obcych dzieliło niewypowiedziany żal. Nikt już nie patrzył na zegarek, nikt nie liczył czasu. Jedynie spojrzenie tajemniczego obserwatora z latarni zapisało ten moment, chwila, gdy cierpienie stało się mostem między sercami. Minęły 2 dni od tamtego wieczoru. Ulice Łodzi przestały tonąć w deszczu, ale szarość nie opuściła miasta. Poranek był cichy, ospały, jakby blokowiska same z siebie nie chciały się obudzić. W mieszkaniu Martyny, położonym na trzecim piętrze przy ulicy Kopcińskiego, wciąż panowała ta sama emocjonalna mgła, co w oczach jej ojca tamtego wieczoru. Martyna siedziała przy kuchennym stole, owinięta w szary sweter, z kubkiem kawy, który dawno przestał parować. Przed nią leżało zdjęcie. Pożółkłe, zgięte na rogach. Andrzej z nią na ramionach, w parku na zdrowiu. Jeszcze wtedy, gdy wszystko wydawało się możliwe. Myśli w jej głowie były ciężkie, chaotyczne. Nie mogła przestać wracać do tego, co czuła, kiedy zobaczyła ojca stojącego bezbronnie przed drzwiami. Miała ochotę rzucić się mu w ramiona, ale coś ją powstrzymało. Może duma, a może strach, że wszystko wróci do punktu wyjścia. Ich relacja była pełna przerw, cichych dni i nieodebranych połączeń. Ale nikt nie uczy, jak rozmawiać z ojcem, który sam nie potrafił mówić o emocjach.
Tymczasem Andrzej siedział w maleńkim pokoju wynajętym u starszej pani na obrzeżach Retkini. Mało mówił, dużo patrzył przez okno. Codziennie rano robił to samo. Ubierał się, golił, wychodził do miasta, jakby miał cel. Ale cel miał inny niż fizyczne miejsce. Szukał odpowiedzi. Szukał odwagi, by zapytać Martynę, czy jeszcze jest dla mnie miejsce w twoim życiu? Pytanie, które budziło go w nocy bardziej niż chłód. W południe spotkał się z tą samą kobietą, którą pocieszył przed sklepem. Miała na imię Lena. Pracowała w pobliskiej bibliotece, ale tego dnia wzięła wolne. Zaproponowała herbatę w małej kawiarni przy ulicy Piotrkowskiej. Siedzieli naprzeciw siebie. Między nimi para unosząca się z filiżanek i cisza, która nie była niezręczna. Była potrzebna. Lena opowiedziała mu, że rok temu pochowała syna. Nie mówiła jak. Nie potrzebowała współczucia, tylko kogoś, kto wysłucha jej bez oceniania. Andrzej słuchał uważnie. Pierwszy raz od miesięcy naprawdę obecny. Poczuł, że może mówić. Nie o wszystkim, ale o czymś. Powiedział o Martynie, o tym, jak oddalili się od siebie, jak zawalił, jak chciał wrócić, ale nie wiedział, od czego zacząć. Lena nie odpowiedziała od razu. Dopiero po dłuższej chwili powiedziała: może nie chodzi o to, żeby wrócić do tego, co było. Może chodzi o to, żeby stworzyć coś nowego. Coś, co uwzględnia ból. Wieczorem tego samego dnia Martyna znalazła kopertę wsuniętą pod drzwiami. W środku ręcznie napisany list. Pismo znajome, lekko chwiejne. Jej serce zabiło szybciej. Martynko, nie wiem, czy jeszcze mam prawo cię nazywać tak, jak dawniej. Nie wiem, czy ten list przeczytasz do końca, ale muszę spróbować. Nie jestem tym samym człowiekiem, którym byłem, gdy cię zawiodłem. Nie oczekuję, że zapomnisz. Chcę tylko powiedzieć, że jestem. Jeśli kiedyś zechcesz znów mnie zobaczyć, przyjdę. Ale tylko, jeśli ty będziesz tego chciała. Tata. Martyna trzymała list przez długi czas. Nie płakała. Patrzyła na litery, jakby próbowała w nich odnaleźć odpowiedzi. Potem wstała, założyła kurtkę i wyszła na balkon. Miasto pod nią pulsowało światłami, jakby nic się nie zmieniło. Ale wewnątrz niej coś drgnęło. W tym samym czasie, gdzieś w cieniu, znowu ktoś obserwował. Ten sam cień spod latarni. Tym razem nie patrzył tylko na ojca. Teraz obserwował Martynę i to, jak kobieta z pękniętym sercem staje się gotowa, by je poskładać. Minęło kilka dni. Miasto żyło swoim rytmem, a Łódź, choć pełna kontrastów i sprzeczności, zaczynała na nowo oddychać wiosennym powietrzem. W alejach pojawiły się pierwsze liście. Tramwaje sunęły ospale po torach, a ludzie, jakby mniej przygarbieni, zaczęli patrzeć sobie w oczy.
Dla Andrzeja i Martyny te dni były ciche, lecz wewnętrznie intensywne. Martyna, choć nie odpowiedziała jeszcze na list ojca, nosiła go codziennie w torbie. Czytała go raz po raz, w autobusie, w pracy, przed snem. Nie znała jeszcze słów, którymi mogłaby mu odpowiedzieć, ale czuła, że coś się zmienia. Przez lata winiła go za rzeczy, które może nie do końca były jego winą. Jego milczenie, nieobecność, brak czułości. Ale dorastanie nauczyło ją, że dorośli też się łamią. Ojciec nie był bohaterem z bajki, był człowiekiem. Tymczasem Andrzej codziennie przechodził obok domu córki. Nie podchodził pod drzwi. Przesiadywał w pobliskim parku Reymonta na tej samej ławce co zawsze. Niekiedy z notatnikiem, zapisując krótkie myśli, których nie odważyłby się wypowiedzieć na głos. Czasem pisał: nie wiem, jak się rozmawia z dorosłą córką, ale wiem, jak tęsknić. Innym razem po prostu rysował drzewo, tramwaj, twarz kobiety, która mogłaby być Martyną, ale z czasów, kiedy była jeszcze dzieckiem. Pewnego popołudnia, gdy słońce wychyliło się zza chmur, Lena, kobieta spod sklepu, pojawiła się w parku z dwiema filiżankami kawy na wynos. Bez słowa usiadła obok Andrzeja i podała mu jedną z nich. Nie pytali, jak się czują. Milczenie między nimi stało się formą przyjaźni. Lena spojrzała przed siebie i powiedziała cicho: czasem nie trzeba wszystkiego naprawiać. Wystarczy być gotowym. Andrzej kiwnął głową. Nie wiedział jeszcze, że Martyna tego dnia przechodziła nieopodal parku, że go zauważyła, siedzącego, zamyślonego, innego niż zapamiętała. Ukryta za żywopłotem obserwowała go przez dłuższą chwilę. Coś ścisnęło ją w środku. Zrozumiała, że nie tylko ona patrzyła na ojca. Przez całe życie to on patrzył na nią. Może nieudolnie, może z dystansu, ale patrzył. Wieczorem Martyna usiadła przy komputerze. Otworzyła pustą wiadomość e-mail. W polu odbiorcy wpisała adres, który pamiętała z dawnych czasów. Przez 10 minut wpatrywała się w białe okno. W końcu napisała jedno zdanie. Może spróbujmy. Bez przeszłości, bez pretensji, po prostu od nowa. Kliknęła wyślij, a zaraz potem zapaliła papierosa. Pierwszy od miesięcy. Dłonie jej drżały. To nie był koniec bólu, ale początek decyzji, by z nim nie walczyć samotnie. Andrzej przeczytał wiadomość tuż przed snem. Gdy skończył, nie płakał, nie krzyczał. Po prostu położył rękę na sercu i przez dłuższą chwilę czuł, jak coś w nim się otwiera. Odpisał krótko. Kiedy tylko będziesz gotowa. Czekam. Zawsze. Nazajutrz spotkali się na kawę. Zwyczajna kawiarnia przy ulicy Narutowicza. Bez patosu. Bez łez.
Martyna przyszła pierwsza. Siedziała z filiżanką herbaty i spojrzeniem utkwionym w witrynę. Andrzej wszedł powoli, zdjął czapkę i kurtkę. Kiedy usiadł, oboje przez chwilę nie wiedzieli, od czego zacząć. Ale potem wystarczyło jedno zdanie. Pamiętasz, jak zabrałeś mnie do zoo i nakarmiłam kuskę ręką? I wtedy oboje się uśmiechnęli. To był początek, nie naprawy. Początek obecności. A cień obserwatora, który wciąż wracał, niepostrzeżenie obecny, wiedział, że coś się zmieniło. Tym razem nie było łez. Była cisza, która nie bolała. Minęły 3 tygodnie od pierwszego spotkania przy herbacie. Martyna i Andrzej spotykali się raz w tygodniu, bez narzucania, bez presji. Czasem w tej samej kawiarni, czasem na krótkim spacerze po parku Źródliska, który oboje pamiętali z dawnych czasów. Nie mówili jeszcze o rzeczach najtrudniejszych. Skupiali się na tym, co jest teraz, na zapachu świeżo mielonej kawy, na kwiatach pojawiających się przy alejkach, na tramwajach, które mijały ich w milczeniu. To były rozmowy o niczym i o wszystkim jednocześnie. Martyna wciąż nosiła w sobie ostrożność. Czuła, że ojciec się zmienił, ale nie była jeszcze gotowa uwierzyć, że to będzie trwałe. Były noce, w których budziła się z lękiem, że to tylko chwilowy gest, że znów zniknie. Miała w sobie wiele nieprzepracowanych żalów. Ale kiedy widziała, jak Andrzej słucha, naprawdę słucha, z uwagą, z czułością, coś w niej topniało. Z kolei Andrzej zaczął znów pisać. Nie listy, nie notatki, ale coś, co przypominało pamiętnik. Pisał o Łodzi, o samotności, o tym, jak łatwo człowiek się gubi, kiedy przestaje rozmawiać z tymi, których kocha. Pisał o mężczyźnie, który przez lata chował emocje, bo myślał, że tak trzeba. Aż zrozumiał, że prawdziwa siła to nie milczenie, tylko odwaga, by przeprosić. Pewnego dnia Lena zaprosiła ich oboje na obiad. To było pierwsze wspólne spotkanie poza kawiarnią, w mieszkaniu, przy stole, z jedzeniem, które pachniało dzieciństwem. Barszcz czerwony z uszkami, zupa ogórkowa, pieczone ziemniaki. Martyna była zdenerwowana, ale Lena miała w sobie ten rodzaj spokoju, który rozbraja ludzi. Mówiła cicho, poruszała się powoli, patrzyła prosto w oczy. Szybko zrozumieli, że to nie będzie żaden test. Po prostu wieczór. Podczas kolacji Martyna odważyła się zapytać, a jak pan poradził sobie z tym wszystkim, z samotnością? Andrzej spojrzał na nią, potem na Lenę. Odpowiedział, nie poradziłem, ale zacząłem szukać ludzi, którzy nie wymagają, by być silnym. I wtedy stało się łatwiej. Tego wieczoru, wychodząc od Leny, Martyna uścisnęła ojca na pożegnanie. Krótko, mocno.
Pierwszy raz od ponad 6 lat. Nazajutrz Andrzej otrzymał telefon. Dzwoniła Martyna. Miała ochrypnięty głos. Mówiła szybko, trochę nerwowo. Poprosiła go o pomoc. Samochód nie odpalił, a miała ważne spotkanie w pracy. Zdziwił się, ale pojechał od razu. W tej zwykłej sytuacji, popsutym akumulatorze, smarze na palcach i krótkich, niezdarnych słowach „dziękuję” było więcej intymności niż w wielu wcześniejszych rozmowach. Wieczorem Martyna napisała do przyjaciółki: „Nie wiem, co się dzieje, ale pierwszy raz od dawna nie czuję się sama”. Tymczasem cień obserwatora, ten sam, który towarzyszył Andrzejowi od pierwszego dnia, z bezpiecznego dystansu, zaczął zbliżać się do końca swojej obecności. To nie był duch, nie była tajemnicza siła. To był sąsiad z naprzeciwka. Starszy pan, który każdego wieczoru siadał na balkonie z kubkiem herbaty i obserwował ludzi. Nie z ciekawości. Z potrzeby zrozumienia, że mimo wszystko, mimo trudności i bólu, ludzie do siebie wracają. Mijał dokładnie miesiąc od pierwszego listu. W Łodzi zaczęły kwitnąć kasztanowce, a miasto, jakby budząc się z długiej drzemki, nabrało blasku. Ulice nie były już tylko szare. Pojawiły się kolory, dzieci wróciły na place zabaw, a ludzie przystawali częściej, by porozmawiać. W tym samym rytmie, lecz w zupełnie nowym tonie, poruszała się też relacja Andrzeja i Martyny. Tego dnia umówili się na spacer po starym cmentarzu żydowskim. Nikt nie rozumiał, dlaczego akurat tam, może przez ciszę, może przez symbolikę pamięci. Martyna założyła jasną kurtkę, Andrzej przyniósł termos z kawą. Chodzili powoli między grobami, czytali nazwiska, przystawali. W milczeniu było zaufanie. Jakby każde kolejne słowo już nie musiało być walką, tylko dowodem obecności. W pewnym momencie Andrzej zatrzymał się przed jednym z nagrobków. Nie znał nazwiska, ale spojrzał na daty. Urodzony w 1925, zmarły w 1999. Westchnął. Mój ojciec nigdy nie powiedział mi, że mnie kocha. Ale przez całe życie nosił w portfelu moje zdjęcie. Czasem ludzie po prostu nie potrafią mówić. Martyna skinęła głową, ścisnęła jego ramię. Nie powiedziała nic. Nie musiała. Po południu poszli na obiad do małej restauracji z kuchnią domową. Zasiedli przy oknie, zamówili pierogi ruskie i kompot. Śmiali się z tego, jak kiedyś Martyna uparła się, że nauczy ojca gotować i jak popełnili największy błąd kulinarny ich życia. Solanka zamiast zupy ogórkowej. Tego dnia pierwszy raz od lat Martyna powiedziała: „Tata, dziękuję, że się nie poddałeś”. Andrzej nie odpowiedział od razu. Zacisnął dłoń na serwetce i spojrzał na nią z delikatnym uśmiechem. Myślałem, że już wszystko straciłem.
Ale wtedy zrozumiałem, że nie chodzi o bycie idealnym. Chodzi o to, by być, nawet jak jest późno. Następnego dnia Martyna zabrała go do pracy. Miała krótką prezentację, a on, w garniturze, który ledwo się dopinał, siedział z boku, dumny jak nigdy. Po spotkaniu przedstawiła go współpracownikom. To mój tata, powiedziała tak po prostu, bez tłumaczeń, bez skrótów. On uścisnął dłonie, opowiadał o dawnych czasach w fabryce, o tym, jak Łódź się zmieniała. Wieczorem wracali pieszo ulicą Piotrkowską. Miasto tętniło życiem. Młodzi siedzieli przy ogródkach kawiarnianych, muzyka cicho dobiegała z klubów. Andrzej spojrzał na Martynę i zapytał: Myślisz, że jesteśmy już rodziną? Zatrzymała się. Z kieszeni wyjęła zdjęcie, to samo, które trzymała przez wszystkie lata. On i ona w parku. Podała mu je i powiedziała: Zawsze nią byliśmy, tylko na chwilę zapomnieliśmy. 2 dni później Andrzej zaprosił Martynę i Lenę do siebie. Upiekł ciasto. Pierwszy raz samodzielnie, choć wyglądało bardziej jak naleśnik. Wszyscy śmiali się, pili herbatę, słuchali radia grającego cicho stare przeboje. Kiedy Lena wyszła, a Martyna została jeszcze chwilę, powiedziała: Wiesz, że ten sąsiad naprzeciwko cię obserwował od samego początku? Andrzej spojrzał przez okno. Rzeczywiście, mężczyzna siedział na balkonie, jak zwykle z herbatą w ręku. Machnął do nich lekko. Andrzej się uśmiechnął. Może wszyscy potrzebujemy kogoś, kto zobaczy nas wtedy, gdy nawet my sami się nie widzimy. Tamtego wieczoru, po raz pierwszy od bardzo dawna, Andrzej zasnął bez ciężaru w sercu. W łódzkim mieszkaniu panowała cisza, ale była to cisza ciepła, pełna obecności. I nawet jeśli nie wszystko zostało wypowiedziane, zostało zrozumiane.